Więc jeszcze raz dzień dobry, Leszek Zając, Akademia MediComp i zaczynamy nasze spotkanie. Tak jak powiedziałem, chciałem dzisiaj omówić pewne zmiany, które od 1 kwietnia zachodzą w zakresie rehabilitacji ambulatoryjnej. Drodzy Państwo, nasz ustawodawca dodał dwa nowe zapisy do naszego zarządzenia z numerze 195 łamane przez 2020 przez DSOZ Prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia z dnia 11 grudnia 2020 roku. To jest to główne zarządzenie, które obecnie reguluje nam rehabilitację leczniczą. I drodzy Państwo, mamy tam dodane dwa nowe zapisy z pewnego zarządzenia ze stycznia, które właśnie zmienia to nasze zarządzenie aktualne i wprowadza dwa zapisy, które stają się aktualne, stają się obowiązujące od dnia 1 kwietnia 2023 roku. Pierwsza rzecz, która się pojawia, drodzy Państwo, to następująca rzecz. W paragrafie 6 dodano punkt trzeci, który brzmi następująco. Świadczeniodawca realizujący świadczenia z zakresu fizjoterapii domowej w ramach zakresu fizjoterapia ambulatoryjna zobowiązany jest do spełnienia warunków określonych dla zakresu fizjoterapii domowej, o których mowa jest w paragrafie 4, punkcie 2 rozporządzenia w sprawie świadczeń gwarantowanych z zakresu rehabilitacji. Za chwileczkę komentarz, ja o tym trochę więcej powiem. <coughs> Przepraszam, ale od razu przeczytam następny punkt, który został dodany. W paragrafie 9 dodano punkt trzeci. Świadczeniodawca udzielający świadczeń z zakresu fizjoterapii domowej w ramach zakresu fizjoterapii ambulatoryjnej określa odrębnie w harmonogramie, o którym mowa w ustępie pierwszym, personel realizujący te świadczenia. <clears throat> Drodzy Państwo, bardzo poważna zmiana. Do tej pory było tak, że jeżeli ktoś z Państwa posiadał kontrakt tylko na fizjoterapię ambulatoryjną, to w ramach fizjoterapii ambulatoryjnej mógł udzielać wizyt domowych. Nic nie zmieniając, nic nie musząc dodatkowo, żadnych dodatkowych warunków spełniać, czyli w ramach swego aktualnego harmonogramu pracy personelu, w ramach swego sprzętu i tak dalej, i tak dalej, mógł udzielać świadczeń w warunkach domowych. Nawet dawniej, nie wiem czy Państwo pamiętacie, parę lat temu był taki wymóg, że tych świadczeń domowych miało być nawet do 10%, że to był obowiązek. Potem ten obowiązek został zdjęty, drodzy Państwo, a obecnie mamy taki zapis, który mówi o tym, że jeżeli ktoś z Państwa posiada tylko i wyłącznie fizjoterapię ambulatoryjną, Jeżeli w ramach tej fizjoterapii ambulatoryjnej chciałby realizować wizyty domowe, rehabilitacyjne oczywiście wizyty domowe, to musi spełnić wymogi, które są opisane w rozporządzeniu w sprawie świadczeń gwarantowanych z zakresu rehabilitacji, które właśnie dotyczą fizjoterapii domowej, drodzy Państwo. Czyli poważna zmiana, za chwileczkę powiem, z czym się to wiąże. Nie tylko, że musi spełnić te wymogi, czyli posiadać odpowiedni personel, odpowiedni sprzęt, ale również w paragrafie 9, punkcie 3 napisane jest, że należy odrębnie do harmonogramów pracy, w ramach których realizujemy fizjoterapię ambulatoryjną, stworzyć harmonogramy pracy dla wizyt domowych, tak? I to mają być odrębne harmonogramy. Chyba że nie chcemy realizować wizyt domowych, to nie musimy tych punktów spełnić, ale jeśli chcemy realizować wizyty domowe w ramach fizjoterapii ambulatoryjnej, musimy to spełnić. Przejdźmy w takim razie, drodzy Państwo, do świadczeń gwarantowanych. I w tym paragrafie drugim, punkcie drugim, o którym właśnie wspomina nasze zarządzenie, mamy taką informację, że w ramach wizyt domowych mamy takie świadczenie jak poradę lekarską rehabilitacyjną, którą jesteśmy zobowiązani zapewnić, jak również fizjoterapię domową realizowaną przez wizytę fizjoterapeutyczną i zabieg fizjoterapeutyczny. I drodzy Państwo, żeby nas to nie zmyliło, żeby móc znowu te świadczenia zrealizować, to właśnie nasze rozporządzenie dotyczące świadczeń gwarantowanych w zakresie rehabilitacji bardzo jasno mówi, jakie należy spełnić wymogi. I ja już, drodzy Państwo, te wymogi pokazuję. Przechodzimy do tych wymogów. Mamy pierwszą stronę. Nie wiem, proszę potwierdzić, że to jest widoczne, czy mam to bardziej powiększyć. Może jeszcze odrobinę powiększę i mamy tam informację następującą, że jeżeli chcemy świadczyć fizjoterapię w warunkach domowych, musimy spełnić następujące rzeczy. O tym właśnie mówi nasze rozporządzenie dotyczące świadczeń gwarantowanych. Dotyczące świadczeń gwarantowanych to mówi o tym minimum, które zawsze realizując dane świadczenie, my musimy, drodzy Państwo, spełnić. Tak? I tutaj, drodzy Państwo, mamy. No musimy spełnić, jeśli musimy spełniać poradę lekarską, tak powiedzieliśmy przed chwileczką, a żeby móc spełnić poradę lekarską, to my musimy zapewnić, drodzy Państwo, taką rzecz. Musimy zapewnić lekarza, który albo jest lekarzem specjalistą w dziedzinie rehabilitacji lub rehabilitacji w chorobach narządu ruchu lub rehabilitacji ogólnej lub rehabilitacji medycznej lub medycyny fizykalnej i balneoklimatu, straszny wyraz, lub fizjoterapii i tak dalej, dalej, lub lekarza ze specjalizacją pierwszego stopnia w tych właśnie dziedzinach, lub tak dalej, dalej. Mówimy cały czas lekarzu w wymiarze, drodzy Państwo, i na to zwracam uwagę, 1/4 etatu przeliczeniowego. Czyli pierwsza rzecz, drodzy Państwo, którą musimy spełnić, jeżeli chcemy w ramach fizjoterapii ambulatoryjnej świadczyć fizjoterapię domową, to musimy mieć lekarza, harmonogram lekarza, o którym tutaj mamy mowa, na co najmniej 1/4 etatu tygodniowo, etatu przeliczeniowego medycznego. To jest pierwszy warunek. Drugi warunek, drodzy Państwo, <clears throat> To jest posiadanie, mówimy, niezależnego harmonogramu, czyli jeśli mamy te harmonogramy fizjoterapii ambulatoryjnej, to to są harmonogramy dodatkowe, tak? Więc dodatkowo potrzebujemy, drodzy Państwo, fizjoterapeutę, który ma co najmniej 3-letnie doświadczenie na 1/4 etatu, żeby on mógł realizować tak zwane wizyty fizjoterapeutyczną, tak? Czyli znowu oddzielny harmonogram, który musimy zapewnić fizjoterapeutę z co najmniej 3-letnim doświadczeniem na 1/4 etatu. Przejdźmy dalej, drodzy Państwo. To, co dalej musimy spełnić, to musimy zapewnić personel realizujący zabiegi masażu. To ma być fizjoterapeuta albo masażysta zatrudniony co najmniej na pół etatu przeliczeniowego. Tak? Czyli proszę zobaczyć, pojawiają nam się tutaj trzy zakresy. Potrzebujemy lekarza na 1/4 etatu, potrzebujemy fizjoterapeutę co najmniej z 3-letnim doświadczeniem na 1/4 etatu i potrzebujemy na pół etatu fizjoterapeutę lub masażystę, drodzy Państwo. Także zwracam Państwu uwagę. I dodatkowo sprzęt, drodzy Państwo, który potrzebujemy posiadać. Przenośny zestaw do elektroterapii ze sprzętem. I proszę pamiętać, to jest bardzo ważny warunek, nie mniej niż jeden zestaw na dwóch fizjoterapeutów. Nie na dwa etaty fizjoterapeutyczne, ale na dwóch fizjoterapeutów. Więc jeżeli nawet mielibyśmy, drodzy Państwo, tutaj mamy na przykład pół etatu przeliczeniowego i ten pół etatu byśmy zapewnili za pomocą trzech fizjoterapeutów, to już, drodzy Państwo, już jeden zestaw przenośny do elektroterapii ze sprzętem już jest za mało, bo musimy mieć jeden zestaw nie mniej na dwóch fizjoterapeutów. Tu nie mamy do czynienia z etatami, tu mamy do czynienia z fizycznymi osobami, które realizują świadczenia. Następnie przenośny zestaw do biostymulacji laserowej, nie mniej niż jeden zestaw na dwóch fizjoterapeutów i oczywiście takie rzeczy jak pomieszczenie biurowe z telefonem, sekretarką, automatycznym faksem zapewniamy, bo realizujemy fizjoterapię ambulatoryjną i pomieszczenie magazynowe na leki i sprzęt medyczny oczywiście zapewniamy, ponieważ posiadamy fizjoterapię ambulatoryjną. Dalej mamy wyszczególnione informacje, kto może zlecać, drodzy Państwo, skierowanie, kiedy to skierowanie musimy zarejestrować i tak dalej. Ale tutaj to, co jest istotne, drodzy Państwo, jeszcze raz reasumując, od 1 kwietnia zmienia się przepis. Jeżeli w ramach fizjoterapii ambulatoryjnej chcecie Państwo dalej realizować fizjoterapię domową, wizyty fizjoterapeutyczne domowe, to niestety wszystko się zmienia. Należy stworzyć nowy harmonogram. W tym harmonogramie, odrębnym od tego, który Państwo teraz macie, musicie mieć lekarza na 1/4 etatu, fizjoterapeutę z co najmniej z 3-letnim doświadczeniem na 1/4 etatu i fizjoterapeutę lub masażystę na pół etatu. Dodatkowo przynoszę zestaw do elektroterapii ze sprzętem nie mniej niż jeden zestaw na dwóch fizjoterapeutów.
I przenośny zestaw do biostymulacji laserowej nie mniej niż jeden zestaw na dwóch fizjoterapeutów. Jeżeli tych warunków nie spełnimy, nie możemy od 1 kwietnia w ramach fizjoterapii ambulatoryjnej realizować wizyt domowych. Oczywiście, jeżeli ktoś z Państwa ma dodatkowo zakontraktowany zakres fizjoterapia domowa, to w ramach fizjoterapii domowej te zabiegi są realizowane. Ale jeżeli Państwo macie tylko fizjoterapię ambulatoryjną, niestety trzeba te warunki, drodzy Państwo, spełnić. Oczywiście tak naprawdę przyczyni się do tego, że w dużej mierze, tak mi się wydaje, że wizyty domowe fizjoterapii ambulatoryjnej w bardzo dużej mierze przestaną po prostu funkcjonować i pacjenci przestaną mieć możliwość dostępu do tego rodzaju wizyt. No niestety taki mamy zapis, taki mamy przepis i myślę, że ważne, gdybyście Państwo o tym wiedzieli, tak? To jest dosyć istotne. Także no to są rzeczy, które chciałem Państwu pokazać. Tak powiedziałem, nie jest to jakoś tam bardzo, jakoś tam długa, długa informacja, ale myślę, że jest niezwykle ważna, tak? Niezwykle ważna. Także tą rzecz chciałem Państwu pokazać. Przypominam, te przepisy wchodzą od 1 kwietnia tego właśnie roku, czyli jeśli świadczeniodawca chce realizować wizyty domowe w ramach fizjoterapii ambulatoryjnej, musi spełnić wymogi dla wizyt domowych, które są opisane w rozporządzeniu w sprawie świadczeń gwarantowanych z zakresu rehabilitacji. I tak naprawdę, drodzy Państwo, to jest wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć na tej kawie, żeby nie pomieszać tutaj różnych tematów. To jest ta właśnie rzecz. Nie wiem, czy dla Państwa to jest jasne, czy ktoś z Państwa chciałby coś dopytać. Mamy dzisiaj sporo osób tutaj na naszym spotkaniu. Jeśli to jest jasne i nie ma żadnych pytań, są jeszcze jakieś wpisy, poczekam chwileczkę. To jest dobry moment na łyk kawy. Było pytanie, kiedy będzie miało miejsce spotkanie dotyczące rehabilitacji domowej, które wcześniej było anonsowane. Tak, wydaje mi się, że ja nie reklamowałem rehabilitacji domowej, tylko reklamowałem informację, że są pewne zmiany dotyczące rehabilitacji i właśnie dzisiaj te zmiany tutaj omówiłem, drodzy Państwo. Jeżeli chodzi, może kiedyś mówiliśmy o tym, jak realizować rehabilitację domową w programie e-Medica w module rehabilitacja ambulatoryjna, no to drodzy Państwo, myślę, że kiedyś coś takiego również będziemy mogli zrobić. Pan Marcin, czy w przypadku fizjoterapii domowej również trzeba spełnić wymogi czwartej etatu lekarza? Tak, jeżeli ktoś niezależnie na przykład zakontraktował tylko fizjoterapię domową, to oczywiście, żeby móc ją zakontraktować, to są te minimalne wymogi. Musi mieć 1/4 etatu lekarza, musi mieć 1/4 etatu fizjoterapeuty co najmniej z 3-letnim doświadczeniem, pół etatu fizjoterapeuty lub masażysty, Proszę też również pamiętać, że masażysta, fizjoterapeuta nie mogą pracować bez nadzoru, więc też o takich rzeczach trzeba oczywiście pamiętać. Tak? Tutaj nie chciałbym mówić o tym, w ogóle o wymogach związanych z realizacją danego zakresu. To właśnie wynika ze świadczeń gwarantowanych, z rozporządzenia świadczeń gwarantowanych. Tam mamy te wymogi totalnie podstawowe opisane. Czyli ci, którzy realizują domówkę, oni oczywiście te rzeczy musieli spełniać zawsze. Tutaj była taka nierówność, bo jeżeli ktoś chciał realizować i miał kontrakt na fizjoterapię domową, to on musiał spełnić te wymogi, a te same świadczenia na przykład wykonywane w warunkach domowych przez fizjoterapię ambulatoryjną już tych warunków nie musiała spełniać, dlatego te rzeczy zostały zrównane tutaj w tym miejscu. Czyli jeśli pacjenci są porejestrowani do przodu, a nie uda się spiąć harmonogramu, to takich wizyt domowych w ramach fizjoterapii ambulatoryjnej nie wykonujemy i informujemy pacjenta o braku możliwości realizacji świadczenia. Oczywiście tak, w związku ze zmianą przepisów dana placówka medyczna nie jest w stanie zrealizować tej kolejki. Oczywiście informuje o tym pacjenta, skreśla go z kolejki, tam jest taki powód, tak, z powodu niemożności zrealizowania, też informuje o tym Fundusz Zdrowia. Państwo nie macie obowiązku spełnić tych rzeczy. Tutaj to jest fakultatywne. Jeśli Państwo chcecie realizować wizyty domowe, musicie to spełnić. Jeżeli Państwo tego nie spełniacie, nie możecie Państwo realizować wizyt domowych. Ok. Drodzy Państwo, z mojej strony to dzisiaj wszystko. Życzę Państwu miłego weekendu i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Serdecznie pozdrawiam. Leszek Zając, Akademia MediComp, spotkania przy kawie. Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam.